No i też właśnie pojawia się zawsze dużo pytań w internecie tutaj odnośnie tego, czy natural może trenować push pull legs, ewentualnie splitem.
Aha, no i właśnie, tu jeszcze zapytałeś, no.
I tutaj według mnie oczywiście tak, tylko jest odpowiednie, jest potrzebna odpowiednia objętość, o tym już mówiliśmy oczywiście.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów przy sztandze.
Maciej Pietrewicz.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj kolejny temat o treningu. Dzisiaj chcielibyśmy sobie przerobić bardzo popularny system treningowy Push Pull Legs.
Dokładnie tak.
Wiem, że Ty trochę trenujesz tym systemem, więc może coś powiedz więcej.
Tak, aktualnie z push pull legs jestem po takiej dość długiej przerwie treningów, trzy miesiące nie trenowałem, więc postanowiłem sobie postawić na push pull legs, tylko może dlatego, że chciałem daną partię mięśniową trenować po prostu ciężej, żeby to się po prostu przeplatywało.
Częściej.
Częściej, częściej tak. Nogi są robione generalnie na jednej jednostce treningowej, zawsze robiłem nogi na podstawie takiego splitu, dzieliłem czwórki i dwójki na dwie oddzielne jednostki treningowe, a teraz robię czwórki i dwójki na jednym, na jednym treningu.
A teraz robisz całe.
Schodzi się około tutaj do dwóch, trzech godzin, bo to jednak, wiesz, no to jest długi trening. To na czwórki cztery ćwiczenia, pięć ćwiczeń na dwugłowę, trzy, cztery, więc tego jest naprawdę sporo, do tego łydka i wiesz, i się z czasem tutaj już człowiek raczej nie wyrabia.
No.
Natomiast to jest jeden podział. Kolejny podział to oczywiście plecy, tył barku i oczywiście jeszcze kaptury. Zaraz coś powie, że kaptury to przecież plecy, oczywiście tak, wiemy o tym, tylko po prostu jest to mięsień czworoboczny i, i tak to wygląda.
A przeważnie ludzie jeszcze robią do tego biceps.
I jeszcze robię biceps, a ja biceps i triceps robię na kolejnej jednostce treningowej, tak oddzielnie i jeszcze mam klatkę z barkami bądź barki z klatką.
Czy oddzielnie.
Wtedy na jednej jednostce jest więcej ćwiczeń na klatkę, na jednej jest więcej ćwiczeń na barki i tak to jest u mnie podzielone. Fajnie się to sprawdza.
Czyli może powiedzieć tak, że, że robisz takiego pusha bardziej jakby z nastawieniem na klatkę, a drugiego pusha z nastawieniem na barki.
Bardziej zestawienie na barki, czyli na jednym mam trzy ćwiczenia na barki, na innym mam dwa ćwiczenia na barki i raz mam trzy ćwiczenia na klatkę, raz mam dwa ćwiczenia na klatkę, więc w sumie w skali tygodnia tak czy siak tych ćwiczeń na barki jest pięć i na klatkę też jest pięć, więc, więc wygląda to naprawdę bardzo spoko.
Pięć ćwiczeń.
Dobrze się to sprawdza, czuję, że ten, przez cały tydzień ten organizm, ta sylwetka jest tak naprawdę taka napęczniała, taka wiesz, nadmuchana, więc to nabicie oczywiście jest, natomiast staram się oczywiście czasami, jeżeli czuję się zmęczony teraz, jeżeli nie jest to sezon przygotowawczy do zawodów, nie jest to jakaś typowa masa, tylko po prostu powrót bardziej do formy, to staram się po prostu jakby słuchać tego organizmu.
Aha.
Jeżeli czuję się mocno przemęczony, to nie robię trzech treningów z rzędu, bo tak zawsze trenowałem, robię po prostu dwie jednostki treningowe, dzień odpoczywam, a czasami mam nawet takie dwa dni odpoczynku, czyli stawiam sobie po prostu na regenerację powiedzmy przez sobotę i niedzielę i od poniedziałku zaczynam na nowo. Sprawdza się to bardzo dobrze, psychicznie jest czasami to ciężkie, bo cztery jednostki treningowe w tygodniu dla zawodnika, dla kulturysty, który trenował zawsze pięć razy w tygodniu, to jest jednak niby jedna mała taka różnica, ale to jednak dużo i te trzy dni wolnego, to kurczę jednak aż trzy dni wolnego, nie?
Tak.
Więc zależy, tego, zależy od tego, jak się czuję, natomiast push pull legs, jak powiedziałem wcześniej, klatka, barki, barki, klatka, plecy, do tego jeszcze nogi, całe nogi i łapy oddzielnie. No i powiem szczerze, że
Czyli potem jakby po tych łapach robisz dzień wolny i znowu robisz klatę.
tak, mam taki podział, że oczywiście robię na początku.
Bo, bo raczej po rękach nie robisz biceps, klatki z barkami.
Yy, nie, nie, nie. Mam zawsze tak, że robię nogi, po nogach robię łapy, później mam dopiero wolne, robię sobie plecy i robię sobie później klatkę z barkami w ten sposób, więc
Czyli jakby taki czterodniowy podział.
czterodniowy podział i zapętlam to wszystko, czyli mam cztery jednostki treningowe i robię pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i później znów robię pierwszą, więc udaje mi się, że tak powiem, co pięć dni, co sześć dni startować znów od początku z tym planem treningowym.
Tak, tak, tak. Jasne.
Słuchajcie, taki, taki typowy push pull legs, wiadomo, że trochę wygląda inaczej, to jest taka troszeczkę jakby lekka, lekka modyfikacja.
Tak, tak, tak. To jest po mojemu, powiedzmy, tak.
Natomiast push pull legs, słuchajcie, to nie jest nic nowego, to nie jest żaden nowy wymysł, bo ja pamiętam, kiedy ja zaczynałem trenować, tam gdzieś w latach koniec dziewięćdziesiątych, dwutysięczny rok, to wtedy był bardzo popularny, tylko nie mówiło się, że to jest jakiś tam system treningowy, tylko tyle, że split z podziałem takim, że się robiło trzy grupy mięśniowe.
Inny podział.
No i oczywiście ma to wielki sens, bo zobaczcie, że tak naprawdę jak robicie pusha, czyli jakby można powiedzieć wszystkie mięśnie, które biorą udział w wypychaniach, czyli klatka piersiowa, barki, głównie przedni akton i tricepsy, więc jakby są trenowane razem, ty tricepsy oddzielnie trenujesz.
Mhm. Barki, tricepsy,
W drugi dzień e, robi się plecy, tylny akton barków, który też bardzo mocno pracuje przy wszystkich wiosłowaniach, ściąganiach i tak dalej, i bicepsy.
biceps. Mhm.
To też można powiedzieć, że grupy, które z sobą razem współpracują. I w ostatni dzień robimy nogi. Ty mówisz, że rozdzielasz to na, na ręce, bo wiadomo, jakimś tam priorytetem na te ręce, jeżeli jest, no to też uważam, że lepiej zrobić je w oddzielny dzień niż robić typowo przy takim push-pullu.
Mhm. Mhm.
Ale niektórzy też robią tak na przykład, że chociaż robią sobie jedno ćwiczenie na przykład na triceps przy, przy pushu, na, przy pullu na biceps i potem robią oddzielnie łapy, czyli jakby może powiedzieć, że jest, przemycają większą objętość.
Też tak, też, też, też tak robiłem, bo generalnie robiłem sobie...
A ja jeszcze, jeszcze, się, jeszcze się wtrącę, dokończę myśl.
Mhm.
Ja na przykład też nieraz polecam swoim klientom push pull legs, ale ja robię jakby trochę inaczej i zobaczcie, ja robię w ten sposób, że robię klatkę i przedni akton barków i triceps, czyli może powiedzieć, że boku nie robię.
Mhm. Nie, nie ruszasz. Mhm.
Potem w drugi dzień robię plecy i przeważnie plecy robię tylko z tyłem barków, nie robię bicepsów.
Mhm.
Ja to głównie dlatego, że wiem, że większość klientów jakby za słabo potem trenują te plecy, one są już, znaczy te bicepsy, bo są już trochę za bardzo przemęczone, a poza tym trening ciężki na plecy jest naprawdę ciężki.
Bicepsy. Tak, tak, tak. Mhm.
I potem robię nogi i do tych nóg najczęściej dorzucam sobie biceps. Raz, że robię to dlatego, że większość moich klientów, znaczy większość, no niektórzy klienci na nogi może by sobie nie poszli, odpuścili, a wiem, że bicepsa nie odpuszczą, więc jest to jakby chociażby powód do tego, żeby pójść na, na trening, a dwa, że wydaje mi się, że ten biceps taki świeży, jeżeli trenują, to wraz, że nie będzie to w żaden sposób negatywnie wpływało na trening nóg, a dwa, że oczywiście ten trening będzie znacznie lepszy niż po plecach.
Mhm.
Po plecach ja nie rozumiem, jak ktoś trenuje ciężko, na przykład bicepsy po plecach, myślę, że to jest takie po prostu na, na odczepne.
Tak. Znaczy mi się wydaje, że właśnie przy takim push pull legs, takim, nawet nie takim typowym push pull legs, tylko właśnie takim zrobionym pod siebie, lepiej zrobić te...
Aha, jeszcze nie powiedziałem o, o boku barków.
No, kiedy?
Słuchajcie, no i ja na przykład najczęściej wrzucam przy push pull legs bok barków do, do pleców. Jakieś mam, mam po prostu takie doświadczenie, że nie, po, po.
Okej. A wrzucasz to przed, przed treningiem pleców, czy po treningu pleców? Po treningu. I nie czujesz, że jest to zrobione po macoszemu?
Wiecie, wiecie jakieś... Nie, myślę, że wiecie, jakieś tam podciąganie wzdłuż tułowia czy coś też będzie trochę angażowało na przykład czworoboczny.
Mhm.
Wznosy bokiem gdzieś tam, jeżeli robię na końcu, też mam wrażenie, że w żaden sposób mi to negatywnie nie, nie, nie wpłynął ten trening pleców, ten bok jest, że tak powiem, świeży.
Mhm.
Natomiast przy treningu, przy treningu klatki czasami też oczywiście to robię. Jeżeli ja zawsze pytam klienta, czy woli tak, czy woli tak. Niektórzy wolą robić boczny akton przy, właśnie przy klacie. Ja natomiast myślę, że gdzieś tam przez to, że ten czworoboczny jednak nie da się go do końca jakby wyłączyć, że tak powiem, z pracy, jest to takie dla mnie bardziej naturalne, że ten bok robię właśnie przy bok, bok i tył robię przy plecach.
Tak. Przy plecach. No ja właśnie ramiona, ramiona robię oddzielnie, kompletnie oddzielnie, bo wiem, że po treningu pleców czy po treningu klatki piersiowej nie zrobię już ciężko bicepsów i tricepsów. Po prostu będzie duże zmęczenie, więc tak naprawdę wolę zrobić klatkę, barki, jest koniec treningu. Ten trening czasami wydaje się po prostu krótki, ale z drugiej strony z racji tego, że on był krótki, tak naprawdę zaangażowaliśmy te mięśnie bardzo mocno, bo jednak skupiliśmy się na tych pięciu czy sześciu ćwiczeniach podczas jednej jednostki treningowej, na, na tych ćwiczeniach bardzo ciężko. No więc ten biceps i triceps leci oddzielnie, natomiast zauważyłem teraz, że te bicepsy i tricepsy, gdy robię właśnie podczas oddzielnej jednostki treningowej, jestem w stanie naprawdę przetrenować bardzo ciężko, czuć je bardzo mocno i to, co jest dziwne, te, te zmęczenie na kolejny dzień, kolejne dwa dni naprawdę jest mocno odczuwalne, więc to jest dla mnie jasny sygnał, że te bicepsy i tricepsy są przetrenowane bardzo ciężko. Natomiast też miałem taki okres, że dodawałem modlitewnik podczas treningu nóg. Na samym początku robiłem sobie na modlitewniku biceps i to było właśnie jedyne ćwiczenie na, na bicepsy przy nogach.
Aha.
I też było tak, że robiłem sobie jedno ćwiczenie po treningu klatki i barków na triceps, to były dipsy, więc niby klatka piersiowa, z drugiej strony też tricepsy, w zależności od tego ustawienia.
Tak, tak.
No i naprawdę fajnie to wyglądało i naprawdę było czuć tą różnicę. Natomiast uważam, że trening push pull legs, tak jak Radek też wspomniał, możemy robić tak naprawdę pod siebie. Możemy to modyfikować, możemy dodawać właśnie do pleców boczny akton naramiennych, możemy dodawać sobie tricepsy do klatki, możemy dodawać co jak chcemy. Musimy zwrócić tylko uwagę na to, aby te mięśnie pomocnicze i te mięśnie główne jakby pracowały w odpowiedni sposób. Nie chcemy po prostu zrobić, nie wiem, powiedzmy ciężkich wyciskań i, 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 i tak dalej na klatkę piersiową jako nasz główny cel, czyli priorytet klatka piersiowa i robimy to wszystko po barkach. Wtedy to nie jest dobrym rozwiązaniem. Natomiast jeszcze jesteśmy w stanie to wszystko dobrze podzielić. Natomiast trening split, czy uważasz, że trening split generalnie jest dobrym pomysłem dla wszystkich, dla naturali?
Znaczy mówimy o tym, o push pull legs.
Przepraszam, push pull legs, przepraszam. Dobry dla naturali, nie naturali, jak to u Ciebie wygląda? Czy według Ciebie osoby, które trenują...
Znaczy, ja jeszcze może dodam dwa słowa, tu a propos mówiliśmy o bicepsa.
Mhm.
To, co ja też jeszcze wspomniałem jakby o bocznym aktonie.
Tak.
Mówiłeś, czy, czy, czy ciężko, czy, czy nie ciężko po plecach.
Mhm.
Oczywiście, słuchajcie, ja też barki traktuję jako jakby trzy takie treningi, można powiedzieć, bo przedni akton, boczny akton i tylny.
Mhm. Tył. Mhm.
I też z niektórymi klientami, szczególnie tymi, z którymi muszę popracować nad barkami mocniej, rozdzielam na przykład też ten tylny, ten boczny akton. Więc powiedziałem, że biceps robię, no bo najczęściej biceps robię przy nogach, ale zdarza się też tak, że jakby robię boczny akton na przykład przy nogach, albo na przykład tak jak Ty mówisz, że robisz osobno ręce, to też często przy takim podziale już czterodniowym, na przykład boczny akton wrzucam sobie przy rękach.
Mhm. Mhm. No a powiedz mi, jeżeli robisz na przykład wzno...
I wtedy przód robię przy klacie, a tył robię przy, przy plecach.
ale jeżeli robisz na przykład wznos, wznosy przy rękach, czy wznosy robisz przy plecach, to jak dużo tych serii jest na ten boczny akton naramiennych i jak często w tygodniu to robisz? Czy to jest tylko jedno ćwiczenie, czy są to dwa ćwiczenia?
Znaczy najczęściej robię tak, że jeżeli ten boczny akton przerzucam sobie do innego dnia, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że spędzam jakby, robię trening jakby typowo pod boczny akton, to przeważnie robię dwa ćwiczenia na, na, na bok, nie?
Mhm. Dwa ćwiczenia. Okej.
Y, ogólnie jeżeli ktoś potrzebuje większej pracy na przykład nad barkami, to najczęściej robię tak, że jeżeli już rozdzielam sobie na trzy różne dni treningowe, czyli przedni osobno, boczny osobno, tylny osobno, to najczęściej jest to tak, że robię po dwa ćwiczenia na każdy akton, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli przy klacie robiłem klatę i robiłem jakieś wyciskanie, to jakieś wznosy przodem. Przy plecach na przykład robię sobie jakieś izolowane ćwiczenie w stylu jakiś, nie wiem, odwrotny butterfly czy coś i na przykład jakiś face pull.
Okej. Mhm.
A, a jeżeli chodzi o, mm, o na przykład o ręce i do tego bocznych barków, to na pewno jakieś odmiany wznosów bokiem, e, najczęściej dwie, albo jakaś forma podciągania wzdłuż tułowia i jakieś wznosy bokiem i tak dalej, nie? Także jakby rozróżniam też jakby na takie ćwiczenia, które na przykład mają, nie wiem, największą pracę w tym takim największym skróceniu albo w tym wydłużeniu.
Mhm. Mhm, mhm.
Nie robię, nie powielam tych samych ćwiczeń, tylko staram się ten mięsień zaatakować troszeczkę jakby innym ruchem, ale faktycznie często robię tak, że na tę słabe, słabą część barku robię dwa ćwiczenia.
Mhm. No i też właśnie pojawia się zawsze dużo pytań w internecie tutaj odnośnie tego, czy natural może trenować push pull legs, ewentualnie splitem.
Aha, no i właśnie, tu jeszcze zapytałeś, no.
I tutaj według mnie oczywiście tak, tylko jest odpowiednie, jest potrzebna odpowiednia objętość, o tym już mówiliśmy oczywiście. Nie możemy tego wszystkiego napchać po chamsku, tylko po prostu musi być to odpowiednio rozłożone. Natomiast możecie wziąć przykład też z tego, co ja mówiłem i z tego, co brał Radek. W taki sposób możecie trenować, natomiast musicie pamiętać, aby nie było tych ćwiczeń na klatkę, powiedzmy cztery, po cztery serie i powiedzmy za pięć dni znów cztery ćwiczenia na klatkę i znów cztery serie, bo tego będzie po prostu za dużo. Odpowiednia objętość treningowa, natomiast jeżeli jesteście osobami, też o tym mówiliśmy, mniej doświadczonymi, to objętość może być delikatnie większa, aby zaangażować dany mięsień, bo ta świadomość treningowa jest na delikatnie słabszym poziomie. No i oczywiście, jeżeli jesteście osobami bardzo zaawansowanymi, z dużą masą mięśniową, to jesteście w stanie, powiedzmy, zrobić tą klatkę nawet na zasadzie trzech ćwiczeń, dwóch, trzech seriach roboczych i to oczywiście w zupełności wystarczy i za pięć dni możemy znów ten trening push powtórzyć, tak uważam.
Ja uważam, jeżeli chodzi właśnie głównie o ten trening naturali, to warto jest robić częstsze treningi poszczególnych grup mięśniowych, nie?
Oczywiście, tak, tak.
Czyli tutaj na przykład ten push pull legs jak najbardziej się sprawdza.
Czyli co te pięć dni tak naprawdę będzie ok, co nie?
Tak, dokładnie, bo oczywiście nie musi być, że trzy dni, dzień przerwy, trzy dni, dzień przerwy, może być różnie ta przerwa.
Tak. Natomiast trzeba też pamiętać, że taki split też sprawdzi się bardzo dobrze, żeby nikt nie zrozumiał, że tylko push pull legs jest dobrym rozwiązaniem dla naturali. Split też, split też będzie odpowiednim treningiem, natomiast też musicie to odpowiednio rozłożyć, te dni treningowe, nietreningowe też odpowiednio oczywiście muszą tutaj współgrać ze sobą, nie?
Tak, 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 tak. Natomiast mówię, no na pewno to, co ja jestem za, jeżeli chodzi o treningu, przy treningu właśnie naturali, to jest to, żeby częściej trenować grupy. Nie tyle, żeby objętość jakby tego treningu robić na jednym treningu, tylko żeby, żeby tą objętość rozbić sobie na, na więcej niż jeden trening.
Tylko żeby czę-, czę-, częstszy rozłożyć, tak, rozłożyć i zrobić to po prostu częściej. Dobra, czy wszystko? Chyba wykorzystaliśmy temat.
No, myślę, że jeżeli chodzi o, o push pull legs, to, to tak podsumowując, myślę, że warty system trenowania, ale też myślę, że w internecie troszkę ludzie przesadzają i te, jeżeli ktoś Wam rozpisuje push pull legs i macie na przykład, nie wiem, trzynaście piętnaście ćwiczeń, słuchajcie, no nie wierzę, że ktoś jest w stanie wykorzystać ten trening optymalnie, bo te dziesiąte, jedenaste, piętnaste ćwiczenie to już tak naprawdę robicie siłą woli i, i po prostu nie tak efektywnie, jakby one były robione na trzecim.
Tak. Tak, pamiętajcie, że tych ćwiczeń może być dużo. Tak, zrób, zróbcie sobie lepiej pięć ćwiczeń na plecy, powiedzmy, aniżeli osiem czy dziesięć i za pięć dni znów te plecy powtórzcie i tak naprawdę to objętość i tak będzie spora, a po prostu zrobicie to na sto procent, ponieważ nie będzie was to po prostu po pierwsze nudzić, po drugie nie będziecie czuć się bardzo mocno zmęczeni już w połowie treningu, no to jest najważniejsze. No i oczywiście, jeżeli jesteście naturalami, tak jak powiedzieliśmy, częstsze treningi, natomiast też bez przesady, no i oczywiście push pull legs znajdzie swoje zastosowanie i u naturali, i u osób, które Trenują zawodowo. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy materiał. Tak naprawdę, e, można powiedzieć, wykorzystaliśmy tutaj, myślę, wszystko, jeśli mowa o push pull legs. Mamy już omówiony push pull legs, mamy omówiony F B W, mamy omówiony split. Myślę, że są to ciekawe materiały, więc teraz prosimy Was oczywiście o zadawanie pytań. Dawajcie znać w komentarzach, co chcecie zobaczyć. Łapka, subskrypcja. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Hej.